Siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź Filmuje. W dzisiejszym odcinku chciałbym porównać, no nie dwa drony, ale chciałbym porównać e, kamerę O cztery z O trzy, jak to wygląda, zestawiając to obok siebie. Wiadomo, gdzieś tam będę robił przycięcia, aby to mniej więcej w tym samym momencie te drony leciały, ponieważ nie mam za bardzo nikogo tutaj do pomocy, e, ale spróbuję zrobić takie same dwa przeloty dookoła tutaj parku, żeby po prostu się za dużo nie różniły. Jeśli chodzi o ustawienia, no to mamy tutaj cztery K w sześćdziesięciu klatkach w obu przypadkach. Jeśli chodzi o ostrość na minus dwa i tak samo odszumianie też na minus dwa ustawione wszystko jest. Tak więc ekspozycja będzie ustawiona automatycznie, no i zobaczymy, jak to po prostu będzie wyglądało. A dodatkowo porównanie małe takie zrobimy do GoPro jedenaście, tak żeby też Wam pokazać, jak to się ma do kamery już takiej zewnętrznej. Nagramy jeden film w standardowym profilu bez kombinowania, a drugi przelot zrobimy taki sam, ale już w D-logu. Tak więc no, polecimy to ze stabilizacją, ponieważ no, jeżeli chodzi o ustawienia, możemy włączyć sobie tą stabilizację wbudowaną, czyli w tym przypadku Rocksteady, ale ja to później wyłączę i nagram to w takiej formie, jak ja bym to już używał. Wyłączona stabilizacja i wystabilizowane to już w postprodukcji. A jeśli chodzi o stabilizację, no to będę to stabilizował w Gyroflow. Jest to program, który instalujemy, plugin taki, który instalujemy do DaVinci lub Adobe, gdzie szczytywane są dane z żyroskopu, z drona, no i dzięki temu mamy tą stabilizację taką, którą możemy dodać już później w postprodukcji. Avatą w te same miejsca polecimy później Pavo. No i zobaczymy, jak to wygląda.
No i teraz tak, porównując te dwa obrazki obok siebie, tutaj po lewej stronie widzicie O trójkę, a po prawej stronie widzicie O czwórkę z Avaty dwójki. No i jeśli mam być szczery wobec Was i tak jak tutaj teraz widzicie, no to wiadomo, na YouTubie nie ma tego odwzorowania takiego, jak być powinno, ponieważ wchodzi tutaj kompresja i no ta jakość wygląda no jak wygląda, ale jeśli mam być szczery wobec Was, no to O czwórka troszkę lepiej wypada pod kątem takim detali i wyciągnięcia tego, co jest w cieniach. Taki ten obrazek jest bardziej organiczny. Jeśli chodzi o kolory, no to po prawej stronie, jak widzicie, mamy tą trawę taką no bardziej naturalną. Jeśli chodzi o trójkę, no to troszkę jednak tam coś jej dolega. No i jeśli chodzi o płaskie profile, no to wiadomo, że możemy dużo więcej wycisnąć niż z tego standardowego profilu, który wcześniej widzieliście. Specjalnie nie dotykałem ustawień manualnych, zostawiłem wszystko na automacie, ponieważ wiele osób, które kupują tego drona, nie będą tego używały. W wielu przypadkach automat bardzo często się sprawdza, ponieważ no, często wylatujemy z pomieszczeń, wlatujemy w pomieszczenia i nie będziemy w stanie kontrolować tego wszystkiego, co się zmienia. A mi najbardziej zależało na tym, żeby ustawić na automacie to wszystko i żeby ta ekspozycja automatycznie dobierała się do tego, jakie mamy warunki na zewnątrz. No wiadomo, płaski profil jest dużo lepszy, dużo łatwiej to się obrabia niż no, ten standardowy, ponieważ no, ten standardowy jest taki przerysowany, brzydki. No i nie ukrywajmy, jeśli chodzi o te ustawienia wszystkie na zero, no to one są takie no, no brzydkie, przerysowane. Ta ostrość jest jakby zbyt mocno podbita.
Teraz widzicie, są to stopklatki yy, właśnie z O trójki z lewej strony, no i z O czwórki z prawej strony. No i tutaj na tym właśnie obrazku można łatwo zauważyć, że O czwórka lepiej radzi sobie z ustawianiem automatycznej ekspozycji. Jeśli chodzi o trójkę, no to ta O trójka jest troszkę jakby przepalana, dlatego lepiej ustawić sobie na zero przecinek trzy E V na minusie.
No. Ląduj, Andrzej. Siadaj. Kurde, co jest lepsze, nie? Jeśli chodzi o ten film, no to tak jak widzieliście, tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o porównywanie O czwórki z O trójeczką, nie? Według mnie, no, temat ciężki do, do wyboru. Wiadomo, Avata jest nowsza i będzie to troszkę może tam lepiej wyglądało. Ja wrzuciłem wczoraj rolkę na, na internet, no i tak naprawdę no, parę osób tam mówiło, że O czwórka lepsza jest od trójki, no a w rzeczywistości no, na Instagramie no, nie ma opcji, żebyście zobaczyli taką różnicę. Na pewno różnicą jest to, że O trójka nagrywa ciutkę jaśniej, o takie zero przecinek trzy E V jaśniej nagrywa i wydaje mi się, że ciutkę jest lepsza w cieniach, co nie? Ale no mówię, no to jest za mało testów, żeby coś takiego ocenić, dlatego dzisiaj właśnie nagrywamy ten filmik. No i no tak to wygląda, nie? Jeśli chodzi o gogle, no to się, tak jak wcześniej wspominałem, przyzwyczaiłem do tego. Jeśli chodzi o gogle, no to nie, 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 nie zarzucę jednak trójką <laughs> czegoś złego, ponieważ no, to była kwestia po prostu przyzwyczajenia się i ja też no, nie lubię mieć, jak coś testuję, nie lubię mieć na parę dni, a z Avatą właśnie taka sytuacja jest, dlatego to są takie moje pierwsze odczucia, jeśli chodzi o tego drona, a teraz już troszkę dłużej polatałem, wylatałem troszkę więcej tych baterii tym dronem, no i już jest lepiej. Tu już jest duży minus, jeśli chodzi o, o trójkę, bo nawet o tym nie wiedziałem, dopiero teraz mi to wyszło, że O trójka nie nagrywa w cztery trzy formacie, czyli tym takim bardziej kwadratowym, w cztery K. Dopiero w dwa siedem K mamy tą możliwość, co jest to słabe dla mnie, ponieważ no ja używałem cztery trzy, jeśli chodzi o stabilizację. No wtedy korzystamy z całej matrycy, no i ta stabilizacja lepiej tam się odbywa. No to zobaczcie sobie Pavo, jakie ma dakty, takie malutkie i wysokość tego drona kontra Avata. No z GoPro wiadomo, że Pavo jest wyższe, ale te dakty, które tutaj osłaniają właśnie śmigła, one nie są takie jak tutaj i przez to właśnie, że te dakty są takie szerokie, no to właśnie ta, ta Avata jest podatna na ten wiatr i dlatego tak ją troszkę zrzuca. Jeśli chodzi o mnie, jeśli chodzi o nagrywanie filmów komercyjnych typu dla klienta i tak dalej, ponieważ często zatrudniają mnie, żebym po prostu jechał gdzieś, nagrał dla nich surowy materiał, wystabilizował i to tyle, no to jak dla mnie niedopuszczalne by było takie nagranie z O trójki. Wiadomo, są sytuacje takie, że nie możemy założyć GoPro ze względu na wagę drona, ale no jeśli chodzi o możliwość, jeżeli założymy to GoPro i polecimy z GoPro, no to jest po prostu jedna wielka przepaść. O, tak więc no, jeśli chodzi o latanie dla klienta, no to, no to jak dla mnie jest to nieporównywalne, jeśli chodzi o właśnie jakość z GoPro kontra O trójka. W GoPro mamy pięć trzy K, a jednak w O trójce mamy te cztery K, no i jak dla mnie to jest no, już duża różnica.
Tak więc lecę sobie polatać jeszcze, a Wy dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Możecie napisać, która kamerka dla Was jest lepsza i co. Zostawcie subskrypcję tam na dole z lajkiem dla zasięgów. To jest taka, można powiedzieć, że zapłata za film. Tak więc będę mega wdzięczny za to, że zostawicie lajka. No i co? I do następnego. Trzymajcie się.